Witam, w dzisiejszym odcinku zagram w nowy tryb Fortnite. Już mam 100. level. O, proszę. I gramy. W Lego Fortnite jest nowy karnet i jeszcze Klombo jest, jak tam możecie zauważyć. A to fajny tryb hordobicie. Więc mega polecam, bo jeszcze są misje. Ja już wszystkie zrobił oczywiście. I za 3 dni 23 godziny będą nowe. Jeszcze tu są za darmo nagrody. Więc opłaca się robić. Już robię tę misję, no. Więc jeszcze zagramy się w zwykły tryb. O, patrz. Pyk! I co? Patera. I teraz mogę lecieć. Jeszcze fajna muzyka. I fajny bus zrobili. Więc mega kozacko. Oczywiście trzeba zbierać. To jest taki tryb jak kiedyś. Co trzeba było tego ogórka zdobyć samą. Jak ktoś grał wtedy, to wie, o jakiego mi chodzi. Ale tu gdzieś jest skrzynka. O! Kolejno. Za to są punkty. A trzeba zbierać punkty. A na samym końcu jest boss i on jest prosty. Ja już go milion razy przeszedłem. Może jak będę miał... To trzeba mieć dobry skład, ale jak będę miał dobry skład, to może... Tu coś musi być. A gdzie to jest? Każdy tych dwóch skrzynek szuka. Ja już wiem chyba. A jednak nie. Tam to jest. Dobra. Tam będę hobby Kevin. Nie, to Harry Potter. Wzięli go tu rodzice.
No, nie umiem przez to okno. A jaka jest animacja jak ten? Aha, dobra. Ale wolę tą. Uff. I są nowe bronie oczywiście w zwykłym trybie, więc polecam grać. O. Aha, już tamten ma 900 z najwyższym poziomem. Idą. Puf, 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 puf. Oj, pomocy. I trzeba te kamienie rozwalać i nożniki zbierać. Oj, nie. Pomocy. Leczenie. I jak tego nie ma, to jest ciężej. Jak to jest, to jest łatwo to przejść. I leczy siebie i swoich sojuszników. Ale mnie nie umieją trafić te zombiaki. Au, żartowo. Ten. Oj, tam jest mnożnik. Pyk. Jak rozwala to, to wszystkich zabija, ale patrzcie. Uf, razy 4 od razu. Mnożnik to cały team mnoży. Jeszcze nagrody dostajesz. Kolejny kamień. Albo nowy patent. Mam patenta. Patrzcie. I rozwalony. A! Puf! No nie, dobra. Pyk. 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 Same głowy. Już nie. Pyk. Pyk. Jak ja lubię ten tryb. Pomocy. Pyk. A, a, a. Jeszcze był dzień Duma, ale zniknął. A chciałem wam pokazać ten dzień Duma. O, bo on serio był fajny. Byłeś bohaterem i byłeś strażnikiem Duma i mogłeś być Dumem. Ja raz w życiu być tylko Dumem. A nie, oczywiście w tym trybie tylko, bo skina mam Duma. A! Patrzcie, jak lecę. Jestem asasyn.
Dobra, i patrzcie. A, dobra, z pleców mnie biją. Dobra, no ile jeszcze? A, dobra, żartowałem, nie bawimy się. Już. Tu trzeba... Co? On się zbugował. O nie. Pomocy! 15 AP jest! Szybko, szybko. Zbieram, żebym miał dużo wszystkiego. O, dajcie mi to! Jest! I da się to zupgrade'ować. Jeszcze War Machine. Ręce Dooma. Ironmana. I wiele innych więcej. Pyk. Ła, nie no. W ogóle czemu ktoś tak to postawił? O, patrzcie. Dom, ale latający. Aha, tamten ma 9000 punktów. Ten. Te bije mnie. Biją mnie. I będzie taki boss złoty. Trzeba będzie go zabić, żeby takie coś wydropiło. No nie! Pada śnieg. Pada zombie, bym mógł to nazwać, a nie śnieg. No nie, już zapomniał przodować. Oj. Oj, o skrzynki. A! A! Oj, gdzie to był fajny pistolecik tu? Szybko! Gdzie jest ten boss? Tu najwięcej go znajduję. To znaczy, tu się pojawił. W tej rundzie. Puf, puf, puf. Gdzie jest boss? Szukamy bossa w dzisiejszym odcinku. Gdzie ten boss, ale nie te piłą ktoś zaczekał. Co tu się dzieje? Ten nie. Zawsze jak jestem w strefie go znajduję.
Gdzie on może być? No, ulecza go. O, już widzę chyba go. Albo to jest zwykły, nie, zwykły. O, te, ale panowie! No nie, nie umiem go znaleźć. Co jest? Come on. Tu jest misja, ale jej nie rozumiem. Ja też umiem z ręki. No nie, już go nie znajdę. Tam chyba jest. Nie, to jest zwykły, ognisty, nie. No nie, uciekam, bo strefa mnie zje. I koniec, nie znaleźliśmy bossa, ale teraz na pewno znajdziemy. Jeszcze jest taki większy teraz, co Durat nie opadł, bo Dur nami oczywiście musi strzelać. A jak? Pyk. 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 Ile tu robię? Ile mam amunicji, punktów. Chociaż tamten ma więcej, o wiele, wiele. No nie, tu nie ze mną. Okej, tu jest. Ło, patrzcie. Cały komplet mam. Skina i pazury. Czarnej pantery. Mogę dur tak bić. Tak. Patrzcie. Patrzcie, jak wala. Ten właśnie ten boss. I zawsze je zabiją. Ej, ta pierwszy raz był pazury Czarnej Pantery. O, właśnie to jest ten boss, i można wydropić War Machine i wydropiło. Proszę dać mi, dziękuję. Nawet jak mam takie War Machine, to muszę zginąć, ale teraz jakoś nie widzę. A jak masz tarcza, to łatwo zrobić punkty, bo się odbija od każdego. Tu jest boss. Puf! Tarcza. Biorę od razu i to... Ej, zawsze, nie wiem czemu, ale mam takie wrażenie, że wolę te złote bić niż tego bossa. Już nie to. Ej, a gdzie były te pazury?
Gdzie by... Aha, tu była tarcza. A gdzie były te pazury? O! Ja chcę pazury, żeby był cały komplet bohatera Avengers. Dawać mi coś Avengersowego. Tu chyba gdzieś, nie. Ale tu, albo mi ktoś zabrał. Py! Patrzcie, jak punkty lecą, o nie. Siema. Razy 3. Już nie mam, a jednak mam. Razy 3 nadal. O nie! Razy 4, a ta dawać mi. No nie, nie umiem otworzyć skrzynki. O boss, dawać mi to bossa z mojej kolekcji. A nie, że jakoś pompa. Fajnie. Albo mi ktoś ukradł. O, piła. A, ale to się nie zaliczy w tym trybie. U przeciwników. Jest, ale ukończona. I patrzcie, co ten rzecz. I patrzcie, co mogę robić. Jeszcze pociąg zmienili na Halloweenowy. Patrzcie, nawet mogę tak niszczyć się. Tak bić. O, to jest OP. Można uciekać jak awatar. Wii! Wii! Jeszcze można tak się ganiać. Zaraz. Tak się ganiać, że ktoś miał stracha. Ale nie, oczywiście nie mówię od siebie, żebyś miał stracha. Okej, szukam złotego bossa. Pyk. Oj, tak, można jeszcze. O, patrzcie, złoto od razu. War Machine i jazda. I to są jakieś jaja. Albo jak będzie w strefie, to można tak lecieć, że nie zginąć.
I... Dawaj, jest! Mam ręce tego Iron Mana, tylko one słabo biją. Ale patrzcie, co mogę zrobić. Uff, takie coś mogę. I sam namierzę. To jest... Gdzie Doom? Doom zaraz zginie. O tu. No nie, chcę od ciebie. Też muszę. Chodź. Okej. I patrzcie. Ej, czemu mnie broni? O! Pyk! Pyk! Coś tam legendarnego leży, pompa. O nie. Doom! Ktoś... Aha, już Doom nie żyje. Pyk. Ja też za nie żył. Będę dead. O! Okej. Boss. I puf! Iron Man. Nie. To ręce Dooma, to ja biorę, bo to jest bardziej OP. Puf! Aha, tamten to 900. Pyk. I usiąda się. I ta boss będzie. Patrzcie uważnie. A jednak nie zagramy dzisiaj zwykłego trybu, bo to już by za długo trwało. Pyk. Bo te mecze są długie. 18 minut chyba trwają aż. Ui, ui. Ale buduję. Muszę tak budować, żeby mieć jakąś kontrolę nad nim, bym teraz spadł. Żeby mieć jakąś podstórkę, żeby od razu nie zginąć. <laughs> Otrubą. Puf! A nie, dobra. Ej, ale co to za skam? Ale go walimy na dziąsło. Puf! Z 90.
Ale lecimy. I tu najwięcej jest ten złoty. Kamienie. A na kamienie 1000 aż. Tego akurat nie wiedział, widzowie. No jak... Aha, dobra, jeszcze nie naładowało się. Okej, trzeba uciekać, a nie, spadłem. Problem, taki problem. Okej. Ja umiem parkurować, widzę, to nie jest tak, że nie umiem. To znaczy oczywiście w Fortnite, o tam się ktoś bije z bossem. Emily, że mieć jakiś War Machine jak ja. Albo Iron Mana. O nie, nie trafił. Ui. O, Action, no nie zniszczył coś. Aj, no nie, nie chwycił się. Jak tam wlej? Aha, to już zniszczył boss. A nie budowli. To już jesteśmy dead. To już jest dead. Kamień. Kamień. Level up. Okej, punkty robię. Skrzynia. Aha. Ej, ja, no dobra. Myślą, że to jakiś mały. Myślą, że to jakiś borowik, a to boss. Ui, no nie, nie mam budowli. Tarcza. No nie, najgorzej. Ile bije bossa? 50. To tyle ile Doom, ale Doom to więcej, ataków szybciej nie musi wracać. Piłeczka. O nie, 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 nie. Laser mi dopchał do ust. Mam tarcza. Mam tarcza. Mam tarcza. Patrz. O, patrzcie. Bronia się. A teraz ucieką. Kurczaczki. Co to są? Duma. A ty to co? A nie. Laserem mnie uderzył chyba. Bam, bam, bam. Skrzynia. Skrzynia. A, bije mnie dym. Dym, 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 dym.
No nie, jak już jest taka strefa, to ciężko bez budowli. Też to zależy od dnia, czy umie się poradzić. No nie, nie, tarcza, tarcza mam. Pyk. No nie, to przegrana już. Ej, jest tak mało. O! Ale mi wywalił! Leczenie, leczenie! Nie! No nie, ale jeszcze gracz żyje. O nie. Ej, ale zły dzień po prostu. Gwiazdki, to w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.